Witajcie, witajcie, to znowu ja, GóralGra i witam was w kolejnym odcinku z gry Stempunk Tower 2. I jak wygląda mapa? Mapka wygląda tak. Mamy już dwa miejsca do kupienia, czyli wschodnia Europa i północna Europa. Niestety nie ma żadnego znaczka na Polsce. Nie wiem, czy to się zmieni, czy to się nie zmieni. Powiem tak, troszkę pograłem ostatnio. Jak widzicie, tam tą fabrykę żem zdobył, dzięki czemu, już wam pokazuję, ulepszyłem sobie te do strzelania. Chyba te, ale nie jestem pewny. Piły chyba też i coś tam jeszcze. Ale w sumie możemy teraz sobie przez to wszystko przejść. Więc tak, upgrade. Kanony, jak widzicie, są na maksa. Już więcej z nimi się nie da rady nic zrobić. Więc kanony są na maksa. Te też są na maksa. Czyli kanon. Tutaj też jest na maksa. To było. Teraz tak, to... Tu brakuje mi tego. Nie wiem, gdzie mogę to zdobyć. Przeszukałem, więc mi się wydaje, że będziemy musieli dziś otworzyć właśnie tą całą Europę i tak dalej. Zobaczymy w ogóle, jakie mamy questy i tak dalej. Dobra, czyli to żeśmy sprawdzili. Piły. Piła. Tutaj mamy to odblokowane i zostało jeszcze jedno ulepszenie. I to chyba dziś będziemy robić. I z tym, jak widzicie, doszłem dotąd i tutaj mamy jeszcze też podnieść. I to jest tak. Tu jest chyba od pił. Tak jest, czyli to mogę ulepszyć. I mogę ulepszyć Industrial Center na 5. poziom. Ok. Czy nie, na 6. Dobrze mówię? Czyli tak wychodzi na to, że to już jest na maksa. Dobra, tu kasę możemy wziąć. Teraz sobie zobaczmy te piły i potrzebujemy coś takiego. Co to jest? Aha, i to jest... O, to jest w Polsce. Dobra, to czekajcie. Skoro tak, to możemy sobie kliknąć jeszcze to i zobaczyć to. To też jest tutaj. Aha, czyli tu są dwie fabryki.
A gdybyśmy na przykład spróbowali odblokować tą wieżę, co się stanie? Weźmy zasieki za 1200. Spróbujmy zrobić. Co ma być, to będzie. Nie wiem jeszcze, jak nam pójdzie. Co my mamy? Aha, czyli nie mamy pił. Nie wiem, czy czasem, żebym nie spieprzył tego, ale zobaczmy. Dobra, ładnie. Ten musi się podładować i ten. Teraz dajmy tego, tego. Dobra, ten musi się podładować. Weźmy teraz tak. To wracaj na linię frontu. Ty też. Ty się podładuj. O, to możemy cofnąć. Póki nie jest tak źle. Szczerze myślałem, że będzie gorzej.
Może się uda. Udało się, okej. Zobaczmy teraz tak, bo przeszliśmy tą, powiedzmy, wieżę, która jest najbliżej Polski. Oczywiście ładnie nagrody wpadają, ale to nic nam nie dało. No dobra, czyli tak, możemy otworzyć to. Warszawa, pięknie. Tu mamy co? Jakiś silnik odrzutowy. To jest chyba to, co chcieliśmy. To jest chyba do tego prądu. Czekajcie. Tak to miało wyglądać? Mhm, to jest to. A tutaj? To nie wiem, co to jest. To jest chyba do rakiet. Czyli odblokowaliśmy tutaj to. Tu jest roboty, prototypy, trochę tego, trochę tego. To ile kosztuje? 10 tysięcy. Mamy 790, więc nic nie zrobimy. Ale to by mnie kusiło, bo gdybyśmy to przejęli... Czekajcie, zobaczmy, co tu jest. Roboty, prototypy, trochę tego. To mi się wydaje, że ja bym wziął tutaj na tą misję. Zrezygnowałbym z tego, a wziąłbym piłę. Niestety nie kupię nic. Dobra, więc jedziemy z tym, co mamy. Przyspieszmy i mamy 3 znowu rundy. Może się uda. Oby. Wtedy szybko by trzeba było wysyłać pociąg. Co to jest takiego słabego?
No, ciężko tu będzie, wam powiem. Bez wspomagaczy to... Więc chyba nie będę przyspieszał. Grajmy sobie na spokojnie, żeby opanować tą całą sytuację. Przyspieszmy na chwilę, no. Dobra. Musimy uzbierać jak najwięcej tych. Jak najwięcej tych niebieskich mocy. Bo w drugiej rundzie się przydadzą. O właśnie. A idzie ten. Aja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 j. Zdążymy to zrobić, czy nie zdążymy? Mogę oko włączyć, ale... Dobra, ty spieprzaj.
Dobra. Ło, jakoś żeśmy przeżyli. Dobra, niech ci się podładują. Zostało mi tylko oko. Coś jedzie, coś dziwnego. Jeszcze coś nowego. Dobra, odpalamy oko. No, niestety. I nie mamy kasy. Dobra, muszę pograć trochę tutaj, porobić te wieże i zarobić kasę. Więc wracam po krótkiej chwili. Dobrze, a więc tak, uzbierałem 11 tysięcy pieniążków. I teraz się zastanawiam, bo tak, piechoty będzie troszkę, trochę będzie samochodów, trochę będzie czołgów, trochę będzie samolotów, ale najwięcej będzie robotów i prototypów. I teraz mam takie ustawienie i się zastanawiam właśnie, czy za te kanony lepiej będzie dać piły? Czekajcie, ja muszę zobaczyć jeszcze jedną rzecz. Po ile one biją? Czyli tak. To zadaje obrażenia. Mi się wydaje, że to są chyba obrażenia. Od 20 do 32. Nie, no to daje dużo więcej obrażeń. Dobra, to nawet się nie będę zastanawiał. Lecimy z piłami. I pomysł jest taki, że chcę odzyskać tą fabrykę i zdobyć dwie te części, żeby usprawnić po prostu te wiązki laserowe, powiedzmy. Czyli tak, to wypad i piły za to idą. Naprawiamy. I teraz tak, bierzemy sobie dwa razy oko.
Może wziąłbym ostrzał, zasieki i dwa razy to. Myślę, że teraz jestem przygotowany w pełni na to, co może mnie czekać. Ok. Spróbujmy to przejść. I mam jeszcze dwa oka, jakby co. Można będzie odpalić. Dobra, teraz troszkę zwolnijmy. Może będzie dobrze. To jest pierwsza runda. Jeszcze będą dwie. Myślę, że może się za chwilę skończą. I w drugiej na pewno przyjdą te roboty. Te takie duże. Dobra, przyspieszmy. Pyk, pyk. Już są. Dobra, tu się udało w miarę. Wiązka jeszcze niech będzie. Okej, dobra. Przeżyliśmy. Nieźle, bym powiedział. Myślę, że to jest czas na oko. Dobra.
Mamy to! Jest! Jednak trzeba było zainwestować bardzo dużo ulepszeń, żebyśmy przez to przeszli. Myślę, że sam bym sobie nie poradził, jeżeli chodzi o mój sprzęt. Dobra, mamy dwie skrzyneczki. Coś tam żeśmy zarobili. I teraz tak, 3 minuty. Ok, wysyłamy pociąg. Pociąg jedzie do Warszawy i potem z Warszawy pojedzie tędy do Budapesztu, Belgrad, pewnie tutaj Zagrzeb, Wenecja, Milan. Wątpię, żeby chciał jechać statkiem. No ale 3 minuty będziemy musieli czekać. Także ja robię krótkie cięcie i widzimy się, jak już będę miał dwie te części i będę mógł ulepszyć wiązkę laserową. Dobra, no wracamy po krótkiej przerwie i co się okazuje, że mamy dwie te części, więc idziemy ulepszać lasery. Troszkę to trwało, zanim ten pociąg cały przyjechał, ale myślę, że się opłacało. O kurde, 6,5 tysiąca. Brakuje mi pieniędzy. Dobra, to idę dalej zarabiać. Okej, udało mi się trochę nazbierać, mam 14 900. Więc wracamy do naszego upgrade'u, tylko zapomniałem, co my mieli upgrade'ować. Chyba to. Tak jest. I mamy 6,5 tysiąca. Aha, jeszcze tu trzeba będzie wydać. To na razie nie wydamy tego. Na razie wrócimy sobie do tego. Pyk. Ok. I teraz tak. Tutaj możemy mieć damage albo plus 5% szoku. No dobra. <coughs> Spróbujmy zrobić jeszcze tą wieżę. Co prawda tu będzie dużo prototypów, dużo robotów, ale myślę, że może się jakoś uda, więc tak to wygląda. Naprawmy sobie wieżę. Czy mnie stać na coś? Stać by mnie było w sumie na dwa. A weźmy, żeby nie było. Może chociaż to coś da. Tak prezentuje się wieża i tak prezentują się moje bronie. To na pewno dużo więcej. O, 35, 45. 20, 24, 9, 12, 35, 45. O. Idzie ten.
Dobra, łotać go, łotać go. A, on tak powoli ten podnosi? No dobra. Bo nawet nie zdążył wystrzelić. Czyli to jest 2 na 4, okej. No, trzeba przyznać, że... Co jest w takim najgorszym stanie? Może to jeszcze podładuję. To jest 3 na 4, to może być grubo. Chociaż zobaczymy. Dobra, udało się. Trzeba ich jak najszybciej podładować. Aha.
Wszystkie siły na niego rzucam. Mamy to. Okej, udało się tą wieżę zdobyć. Pięknie, 2100 wpadło. I masa części. I zadanie jeszcze zrobiliśmy, dostaliśmy 3000. Dobra. Wyślij agenta do Mińska lub do Warszawy. No dobra, no wysłałbym, tylko że to kosztuje 5000. My mamy 6000. A tak naprawdę to ja bym chciał jeszcze tutaj zupgrade'ować na maksa. W sumie mógłbym dać, tylko teraz tak. Czy to, czy to? Chyba wezmę to za 3000. I teraz tak, to pyk i to miało być. Ok. Czyli elektropuls, można powiedzieć, jest na gotowo. Dobra, ile kosztowało wysłanie agenta? 5000. Nie mamy tyle pieniędzy. Otworzyć północną Europę nie możemy. 10 tysięcy to kosztuje.
No dobra, ale jeszcze sprawdźmy sobie, czy jest coś. To ma wszystko 4, to ma 4, to ma 4. Aha, widzę, że piły będzie można jeszcze zupgrade'ować i będzie potrzebne takie coś. Czyli to nie jest to. Czyli to będzie chyba tu, w tej. Zobaczmy. Nie, nie tu. To piła, upgrade. Zobaczmy, gdzie to będzie. Tak. Czyli musimy otworzyć północną Europę, żeby dostać się znowu do tej fabryki. No niestety, niestety. Ale myślę, że w tym odcinku to wszystko, bo jakby nie patrzeć, to można powiedzieć, że gram już chyba ponad godzinę, a odcinek wyjdzie pół godziny, więc tyle ode mnie. Trzymajcie się, cześć.